Dzień dobry. W tym filmiku zaprezentujemy Państwu naszą zabawkę, maskotkę w kształcie zająca z długimi uszami. Jest to grzechotka. Wykonana jest z bawełny, uszyta jest z bawełny z jednej i z drugiej strony. W środku jest kulka silikonowa, miękka oraz grzechotka. Zajączek ma długie uszy. Wymiary takiego zajączka to jest około jedenastu centymetrów szerokości, długość około dziewiętnastu centymetrów, natomiast uszy są długie na około szesnaście centymetrów. Zabawka idealna do przytulania, jak również do zainteresowania dziecka, niemowlaka. Posiadamy zabawki, przytulanki w różnych kształtach. Oprócz tego posiadamy kilkadziesiąt wzorów tkanin bawełnianej, także myślę, że każdy znajdzie coś ciekawego dla siebie. Zapraszamy do subskrypcji, do obserwowania nas w mediach społecznościowych, polubienia nas, no i oczywiście do naszego sklepu. Dziękuję, do widzenia.